Witam. Wojownik Autostrady jest dla mnie pozycją szczególną. Była to pierwsza książkowa gra paragrafowa, jaka trafiła w moje ręce z elementami mechaniki. Bo o ile w ogóle pierwszą grą paragrafową, z jaką w życiu miałem do czynienia, był Dreszcz, natomiast pierwszą książkową był Wehikuł Czasu, to można powiedzieć, że tak. Dreszcza miałem w wersji takiej magazynowej, więc trudno to nazwać książką, bardziej jaka broszurka, którą trzeba było sobie na tak samemu złożyć. Wehikuł Czasu nie posiadał jakiejkolwiek mechaniki, był czystą grą paragrafową. Natomiast ta gra, jaka pojawiła się krótko potem w mojej ręce, połączyła jedno i drugie i sprawiła, że stała się na długie czasy moją ulubioną grą paragrafową. Wydało ją wydawnictwo Amber. W tamtych czasach wydawnictwo szczególne, ponieważ pamiętajmy, że mówimy o roku 91. Amber był jednym z tych wydawców obok, powiedzmy, Phantom Press czy Rebis, którzy na początku lat 90. rzeczywiście zasypali nasze półki księgarskie zachodnią literaturą, często z takimi bardzo charakterystycznymi okładkami. Okładki Amberu często miały świecące, tłoczone litery, grafiki przykuwające wzrok, uderzające. To dotyczyło zarówno ich pozycji z gatunku fantasy czy science fiction, jak i powiedziałbym jeszcze w większym stopniu horrorów, ponieważ Amber był także jednym z tych wydawców, obok Phantom Pressu przede wszystkim, i także w pewnym sensie Rebisu, który także wydał w Polsce na początku lat 90. tony, myślę, to jest dobre słowo, literatury grozy, lepszego lub gorszego sortu, zaznaczmy, bo literatura ta często miała bardzo różną jakość, ale wśród tej całej masy zachodniej literatury pojawiły się także dzięki Amberowi gry paragrafowe i z ich wydawaniem i jakością było różnie. Przykładowo Wojownik Autostrady, o którym dzisiaj będę mówił, ukazywał się nieregularnie w różnych nakładach i zdobywanie kolejnych tomów było coraz trudniejsze. O ile pierwszy tom kupiłem praktycznie z marszu, czy właściwie chyba rodzice mi kupili, bo nie pamiętam, miałem wtedy 11 lat, <laughs> no właśnie, czy 12, tak kolejne już nie znajdowałem tylko dzięki second handom, które w wersji książkowej były jeszcze w latach 90. dość szeroko rozpowszechnione w Polsce. Potem niestety zaczęły znikać na rzecz internetu, a czwartego tomu nigdy nie udało mi się zdobyć. Może kiedyś uzupełnię tę kolekcję, chciałbym to zrobić. Nie było niestety okazji, a jak kiedyś trafiłem na Allegro na czwarty tom, to kosztował takie pieniądze, że uznałem, że nie, mam swoje priorytety.
Jakiś czas temu któreś z polskich wydawnictw próbowało wznowić tę serię, ale z tego co wiem, wznowienie nie doszło do całkowitego skutku, czyli znowu nie ukazały się wszystkie tomy. Szkoda, bo prawdopodobnie gdybym wiedział, że wyjdą wszystkie cztery, to kupiłbym sobie je na nowo, ale że nie było tej pewności, to uznałem, że na nowo kupowanie czegoś, czego już mam, to tak średnio mi leży. No dobra, ale o czym to w ogóle jest? Wojownik Autostrady ukazał się w oryginale w drugiej połowie lat 80. w Stanach. Jego autor Joe Dever był już wtedy uznanym autorem takich gier paragrafowych w dużej mierze dzięki serii Samotny Wilk, która to seria później także ukazała się w Polsce, co ciekawe, i była takim typowym fantasy. Natomiast Wojownik Autostrady był z kolei bardzo klasycznym post-apo. Podróżą przez Stany Zjednoczone zniszczone wojną atomową, więc motyw, który znamy czy to z Fallouta, czy to z Mad Maxa bardzo dobrze. Przy czym zaznaczmy, że Wojownik Autostrady nie idzie tak daleko w na przykład fantastykę, jak wspomniany Fallout. Tutaj mamy twardy realizm. Przez twardy realizm rozumiem brak jakichkolwiek mutantów, czarów marów, mocy parapsychicznych i tak dalej. Nie mamy tutaj świat, w którym Ameryka zniknęła jako państwo. Wszystkim rządzą bandy gangusów na motorach, samochodach i w czymkolwiek innym. Zaś my jako członek społeczności, której udało się przetrwać, prowadzimy konwój, którą ta społeczność stworzyła, aby dotrzeć do mniej zniszczonej części Ameryki. Podczas tej podróży czeka nas mnóstwo przygód, mnóstwo walk, mnóstwo różnorakich niebezpieczeństw. Ciekawe i raczej nie aż tak często spotykane w grach paragrafowych jest to, że Wojownik Autostrady na przykład dość mocno eksploatuje także wątek romantyczny. To w grach się nie zdarza, a jest ciekawym elementem. Zresztą od razu wspomnę, jest to jedna z tych gier paragrafowych, o których mogę śmiało powiedzieć, że są bardzo mocno fabularne. To nie jest tak, jak na przykład bardzo często w różnego rodzaju labiryntówkach, że idziemy sobie z punktu A, punktu B, potem do punktu C, a fabuła w pewnym momencie przestaje nas obchodzić. Nie, tutaj fabuła jest gęsta, towarzyszy nam od początku do końca, w związku z czym jest to gra, o której śmiało mogę powiedzieć, że jest świetna pod kątem historii. Owszem, bardzo klasyczna, bardzo amerykańska, a co trochę zabawne, to okładki. Czemu? Nie to, że są złe w żadnym razie, ale nijak się mają do książek. Ktoś pyta, a dlaczego? Ano dlatego, że na każdej z okładek główny bohater jest na motorze. No wiem, fajnie to wygląda. Tyle, że tak naprawdę w książce tego praktycznie nie ma, ponieważ pojazdem głównego bohatera, który porusza się przez większość historii, jest jego samochód. Tak, samochód jest to bardzo mocno podkreślone.
Ale abstrahując od tego drobnego tak naprawdę detalu, o grze mogę powiedzieć właściwie tylko dobre rzeczy. Czyta się te książki fajnie, jest odpowiednio wysoki poziom niebezpieczeństwa, czyli to nie są też rzeczy, które przejdziemy tak łatwo, a z drugiej strony, to też muszę oddać, to nie są także książki, które mogą nas do pewnego stopnia sfrustrować. Jeżeli graliście na przykład w serię Fighting Fantasy, to wiecie, że tam praktycznie nie ma szans, żeby za pierwszym razem przejść książkę. Zwykle trzeba kilku podejść, a czasem nawet kilkunastu. W Wojowniku Autostrady, jeżeli zginiemy za pierwszym razem, to jest to całkiem realne. <clears throat> Ale już za drugim, trzecim razem powinno nam się udać książkę zaliczyć. Czy to oznacza, że możemy ją odłożyć na półkę? Myślę, że spokojnie można za jakiś czas wrócić, ponieważ historia jest na tyle rozgałęziona, poszczególne wątki fabularne są na tyle ciekawe, że do tych książek chce się wracać. Są one na tyle ciekawe, że po jakimś czasie, zwykle dłuższym, bo umówmy się, do takich książek zwykle się wraca po roku, pół roku, czasem dłużej i ponowne przejście także potrafi dać radochę. Fajne jest to, że wszystkie części są ze sobą ściśle powiązane fabularnie i tworzą jedną opowieść w takim klasycznym, przygodowym post-apo stylu. Chociaż jak mówię, to jest takie post-apo low fantasy. Czyli nie oczekujcie tutaj różnego rodzaju atomowych mutantów, mocy paranormalnych i tego rodzaju elementów charakterystycznych dla niektórych opowieści z tego gatunku. Tutaj mamy to wszystko trochę bardziej realistyczne. Gra mocno stawia na mechanikę. Mój pierwszy tom, widać, że będzie zresztą bardzo ładnie, był zakupiony w czasach, kiedy jeszcze ksero nie było aż tak dobrym powszechnym, w związku z czym widać, że był dość gęsto, często używany, z moim zresztą charakterystycznym, nieczytelnym pismem. Natomiast kolejne tomy kupowałem, jak powiedziałem, już w second handach, ale to nic nie zmienia, ponieważ już i one, także ich poprzedni właściciele podchodzili do tego w sposób, jak widać, dość ogólny i kiedy ja już grałem w tę grę teraz, parę miesięcy temu ponownie, przechodząc sobie tom po tomie z przerwami, także dopiero niedawno sobie skończyłem trzeci tom, to już to sobie samym rozpisałem w zeszycie na kartce, żeby nie bazgrać po książkach, aczkolwiek jak widzicie, dzisiaj to jest już norma tak naprawdę. Dzisiaj żadna z moich gier paragrafowych, które mają tego typu karty, nie ma zapisanego niczego w środku, wszystko jest ściągnięte najczęściej elegancko z netu i wydrukowane.
Po pierwszym początku lat 90. o takich cudach nie można było za bardzo marzyć. Więc tak, zdecydowanie polecam Wojownika Autostrady zarówno fanom post-apo, jak i ogólnie fanom gier paragrafowych, bo jest to przykład bardzo dobrych rzeczy. Jeżeli ktoś woli fantasy, to z kolei tego samego autora serię Samotny Wilk, która została w Polsce wydana, ale z tego co wiem, że to podobnie jak Wojownik Autostrady, skompletowanie jej w całości może być problematyczne. No i to jest właśnie główny problem. O ile niedawno zostały wznowione bodaj pierwsze dwa tomy i je można dostać jeszcze dość łatwo, tak zdobycie trzeciego tomu już będzie rzeczą trudną, a zdobycie tomu czwartego, no to już będzie wyzwanie. A że jak powiedziałem, całość stanowi jedną historię, to chce się mieć komplet. Podejrzewam, że jak w przypadku wielu innych gier Joe Devera, problem można rozwiązać dość łatwo. Mianowicie swego czasu Dever udostępnił w necie gro swoich gier paragrafowych za darmo. Jako że stworzył ich naprawdę dużo, aż byłem zaskoczony, jak swego czasu zobaczyłem, to okazało się, że większość jest dostępna za darmo i to nie tak, że gotowiec w sensie na przykład PDF-u i weź sobie wydrukuj i graj sam, ale czasem w formie całkiem przydatnych programów umożliwiających grę w nie na różnego rodzaju sprzęcie. Ja na przykład zagrałem sobie dzięki temu w Samotnego Wilka na mojej ukochanej konsoli przenośnej, czyli Nintendo DS. Także da się i w ten sposób. Natomiast zdobycie wersji polskiej tomów trzeciego i czwartego, jak powiedziałem, to już jest wyższy poziom archeologii i jeżeli komuś się to uda, szczerze gratuluję.